Siemanko, witam Was w pierwszym odcinku 2022 roku. Dzień dzisiaj idealny, żeby wyjść się przewietrzyć trochę po Sylwestrze. To świeże powietrze jest jak najbardziej wskazane. Się nie nastawiam się na nic. Ostatnio rozbiłem bank tym heniem, to obstawiam, że przez jakiś czas będzie posłucha. Także dzisiaj skupiam się tylko na tym, żeby się przewietrzyć i czerpać radość z przebywania na świeżym powietrzu. Także widzimy się przy pierwszym dołku. Pierwszy dołek, 108 prosty. Czy będzie to puszka? A nie jednak coś mniejszego. Dzwoni gdzieś tutaj. Co my tu mamy? O, już widzę. Coś okrągłego. Pewnie guzik. Nie? Czyżby nie guzik? Czyżbym zaczynał dziś monetką? O tak. Zjedzono, bo zjedzono pewnie farting jakiś. Ale jest monetka. Wy widzicie sobie tu w rogu po wyczyszczeniu. Chowam do moneciarki, lecę dalej. Tu kolejny wysoki sygnał. Kopnijmy na żywo. Zobaczymy, co to. Cóż tu mamy? Ostryga czy kamień? Kamień. Kopane? Tak. Tak było na wierzchu. To dość solidnie było, ale niestety będzie to jakiś kawałek śmiecia. Chyba że po czyszczeniu okaże się <laughs> kawałkiem fibuli. Jakiś kawałek stopka jakiegoś. Padł kolejny fant, który okazał się być uchwytem od szuflady. Tu widzę, coś się zieleni.
Cóż to będzie? Rozpakujmy to na żywo. Pewnie kawałek blaszki. Bądź zwłoki guzika. Tak, są to zwłoki guzika arsenowego. To ale mogę powiedzieć, pierwszy guzior dziś. Po pogodzie zapowiada się, że chyba za długo dzisiaj na polu nie będę, chociaż dopiero co przyszedłem. Ale tutaj widzę, coś się zieleni. I widzę, że jest to monetka kolejna dzisiaj. Nawet dość czytelna. Half penny. 1896, czyli będzie wiki. Zobaczymy, jak wygląda z tej strony. O, nawet całkiem fajna, czytelna monetka. Już druga dzisiaj. Chowam i lecę dalej. Pomacham jeszcze chwilę, pewnie za chwilę zmoknę. On tylko się znów nie rozchorował. Ale honor uratowany. Tu taki dwa został 72, 73, 74. Nie za głęboko, ale ładnie dzwoni. 76 na wierzchu. Zobaczmy na żywo. Kurde, nie pada tak bardzo. Gdzie to uciekło? Tu w tej grudce. O, cóż to będzie? Jakiś element ze zdobieniami. Już myślałem, że naparstek. Coś od czegoś. Pewnie od jakiegoś zakręcanego pierścienia. No, zobaczycie na podsumowaniu, jak to wyczyszczę. Tutaj ze swojego standardowego sygnału widzę, jest arseniak. Pierwszy względnie cały dzisiaj. Taki okrągły. 95, 97, pewnie będzie stopiony metal. Na monetę to było za pięknie. I dokładnie zaś jakiś kawałek, coś od czegoś.
No i mamy kolejny guzior. Ten miał kiedyś jakieś srebrzenie, zachowały się niestety tylko resztki. Ale lata w ziemi robią swoje. Łóżko chyba zgniecione tylko. Teraz nie widzę. Zobaczymy to na podsumowaniu. Już będę go miał wyczyszczone. Sygnał wysoki, ale statek taki trochę rozjechany. Wiedziałem, że to nie będzie moneta, ale nie wiedziałem, co to będzie. A to chyba był jakiś odważnik ołowiany. Tu sobie wystawało to czerwone tylko. Sygnał na żelazo, przeszedłem, mówię, pewnie kombinerki, cofnę się, patrzcie. <laughs> Jakieś szczypce. Ta. Stare szczypce jakieś. Kurde, ale zgnite. Tutaj był taki fajniejszy sygnał. W końcu jakiś równy. A co to będzie? Zobaczmy na żywo. O ile to znajdę. Aha. Czyli standard ołów, chociaż po tym jak to wygląda, nie zdziwię się, jak jest to zgięty token. Z jednej strony gładki, tu w środku nie widzę. Zobaczymy go po wyczyszczeniu na podsumowaniu. Kolejny wiktoriański fant był wieszak od szuflady. Tfu, uchwyt od szuflady. Teraz jest wieszak od obrazka. Tu jak widzicie, z dołka wyziera sobie okrągły arseniak. Będzie chociaż cały? Cały. Wzorki czy gładki? A, gładki taki. Po długim czasie ładny sygnał. Jest jakaś krągłość. Tą krągłością jest cóż by innego jak płaski arseniak, który dobrze tą stroną się nie pokazał, bo już myślał, że mam hamera. Już nauczyłem się patrzeć już, czy widać jakiekolwiek wzory. Jak płaskie, to już serducho tak nie skacze jak kiedyś na początku. Ten kolor, taka patyna jak hamerki. O, zainteresował się mną i biegnie dalej.